Ćwiczenie piąte. Powiedzieliśmy już o wspinaniu po nachwytach, o wspinaniu po odciągach, o wspinaniu po podchwytach. Czas powiedzieć o tym, że niekiedy, zwłaszcza w pionowych i połogich, a więc kładących się formacjach, chwyty w ogóle nie są szczególnie istotne, ponieważ 90% pracy wykonują nogi. I tak to ma miejsce w tym wypadku. Te chwyty mogą Wam się wydać i słusznie niezwykle słabe. Co więcej, działające pozornie w złą stronę, ale one są tylko po to właśnie, żeby pomóc nam utrzymać równowagę na stopniach, dociągając nas do ściany. Zobaczcie, mogę trzymać się tego chwytu jednym palcem. I wciąż stoję, ponieważ wszystko to się opiera wyłącznie na równowadze. Bardzo istotne w wspinaniu tego rodzaju, a będziecie je spotykać dość często na balderowni, jest to, żeby zacząć wyczuwać przenoszenie ciężaru ciała między jedną a drugą nogą i przenosić ten ciężar bardzo zdecydowanie poprzez wyprostowanie nogi, na którą wchodzimy. Na początku to może być troszkę trudne. W miejscu, w którym teraz jestem, najbardziej wyraźne. Hop! Ale szybko pierwsze lody zostaną przełamane. Nie muszę dodawać, że tak jak przy poprzednich ćwiczeniach, z wyjątkiem może pierwszego, chociaż i ono się może Wam przydać jako taki początek wspinaczkowej rozgrzewki. Również i na to warto sobie regularnie wracać, nawet jeżeli jest dla Was bardzo łatwe, to zawsze ta równowaga będzie coraz lepsza dzięki temu.